Przed Urzędem Miejskim w Elblągu zwołana została konferencja prasowa, która dotyczyła postępowania dotyczącego opracowania dokumentacji projektowej dla budowy toru wodnego na ostatnim odcinku rzeki Elbląg. Pierwszy przetarg został unieważniony, bo opublikowano go w publikatorze krajowym, a nie unijnym. Wokół tego faktu przetoczyła się medialna dyskusja, w której zaczęły pojawiać się fałszywe sformułowania.
Ostatnio w przestrzeni medialnej zaczęły pojawiać się różne wprowadzające w błąd mieszkańców Elbląga komunikaty na temat elbląskiego portu. Ja sobie pozwolę powiedzieć o tym, co się dzieje na naszym krajowym podwórku, to znaczy o współpracy z Urzędem Morskim i Ministerstwem Infrastruktury w tej kwestii. Chciałbym zapewnić i uspokoić, że port w Elblągu podąża w dobrym kierunku. Tor wodny będzie pogłębiony zgodnie z założeniami wcześniejszymi, czyli tak, żeby mogły wpływać 100-metrowe statki, długość 100 metrów, 20 metrów szerokości i 4,5 metra zanurzenia.